Łączymy się z panią Dorotą Fal, ekspertką do spraw zdrowia Polskiej Izby Ubezpieczeń. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam panie redaktorze, witam państwa.
Jest pani i dyplomowaną lekarką, i ekonomistką, i absolwentką międzynarodowego MBA, więc może pani wytłumaczy nam, co się z tym rynkiem dzieje? Gdzie te pieniądze znikają?
Ależ one nie znikają, one absolutnie nie znikają. Panie redaktorze, ja ośmielę się powiedzieć, pomimo że pracuję od bardzo dawna w sektorze prywatnym, że to, co publiczna opieka zdrowotna daje nam za te pieniądze, które są na nią przeznaczane, to jest właściwie cud gospodarczy. Powiedział pan redaktor o tym, że te wydatki rosną. Oczywiście, że te wydatki rosną i kiedy porównamy kwoty sprzed 20 lat i teraz, to one znacząco, znacząco, kilkukrotnie są większe. Natomiast one rosną dosyć stabilnie, rosną we wszystkich krajach. Porównajmy coś innego.
Jasne.
Proszę państwa, wciąż ja...
Pani doktor, ale chwileczkę, ja chcę, ale ja chcę zapytać o jedną rzecz, bo...
Ale gdyby pan redaktor pozwolił mi skończyć, bo to jest absolutnie ważne. Pan redaktor powiedział dużo pieniędzy.
Dobrze.
Wciąż jesteśmy w ogonie Europy, jeżeli chodzi o procent PKB, ale nie to jest ważne. My wydajemy na opiekę zdrowotną na przeciętnego człowieka około 1600 euro na osobę. W Unii Europejskiej średnia to jest 3400. Rekordziści Francja, Szwajcaria to jest 10 tysięcy euro. Czyli wydajemy połowę tego, co wydaje przeciętny kraj w Unii Europejskiej. Jesteśmy jednymi z ostatnich.
No dobrze. No dobrze, ale ponieważ prawda leży w liczbach, to ja też mam jakieś liczby i tak sobie tutaj patrzę. 2021 rok to było około 100 miliardów złotych. 2020, przepraszam, 21 również, 22 105 miliardów, 23 142 miliardy, 24 156 miliardów, a 25 183 miliardy plus te pieniądze, które teraz są dorzucane, czyli wyjdzie z 200 miliardów. No w ciągu, to nie jest chyba możliwe, żeby realne koszty podwoiły się w ciągu zaledwie 5 lat. No nie ma takiego rynku na świecie, nigdzie, w żadnej branży. Jeśli ten system mógł funkcjonować za 100 miliardów 5 lat temu, to czemu nie jest w stanie funkcjonować za dwa razy tyle po 5 latach?
Panie redaktorze, zaprosił pan osobę, która zajmuje się prywatnymi, niepublicznymi wydatkami. W związku z powyższym proszę, odsyłam pana do Narodowego Funduszu Zdrowia i Narodowy Fundusz Zdrowia z pewnością państwu wytłumaczy. Natomiast ja patrzę na liczby i z tych liczb zdecydowanie mi wynika, że tu się nie dzieje żaden cud, ani żadne specjalne zło.
No właśnie, bez zewnętrznych...
Natomiast chciałam powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Powiem szczerze, znudzona jestem powtarzaniem tego, bo mówię to od przynajmniej 10 lat. Nie tylko ja to powtarzam. Proszę Państwa, nie ma systemu nigdzie na świecie, nie tylko w Europie, nie ma systemu opieki zdrowotnej, który da wszystko wszystkim w pełnym zakresie i zaraz. My przyjęliśmy jako jeden naprawdę z nielicznych krajów, że w naszym koszyku powinny znajdować się wszystkie, jak najnowocześniejsze, jak najdroższe procedury medyczne, że powinny być dostępne dla wszystkich obywateli i powinny być dostępne za tą składkę zdrowotną, która jest płacona, a która, przykro mi to powiedzieć, ale nie jest bardzo wysoką składką zdrowotną. W dodatku za nią stoi, ale to temat na inną dyskusję, bardzo skomplikowany system i tak naprawdę połowę tej składki opłacają pracownicy zatrudnieni na umowę o etat, w jakiś sposób sponsorując resztę społeczeństwa. W związku z powyższym, proszę Państwa, ja od dawna, biorąc udział w dyskusjach, przychylam się do tego, że system powinien się zmieniać ewolucyjnie. I czasami zastanawiam się, czy to racja, czy nie pora na taką zmianę systemu, bo ewolucja w dalszym ciągu powinna prowadzić do jakiegoś celu. A mam wrażenie, że trochę łatamy dziury i wciąż brakuje nam takiej decyzji politycznej, żeby powiedzieć, co za tą składkę, którą zbieramy, jesteśmy w stanie zaoferować.
Jasne. A ja jestem ciekaw, bo...
Niestety polski system posiłkuje się kolejką i to jest bardzo bolesne dla nas wszystkich.
Jasne. A ja jestem bardzo ciekaw, czy... Bo reprezentuje pani sektor prywatny. Czy sektor prywatny robi te same usługi co sektor publiczny, tylko taniej, bardziej efektywnie? Czy to ubezpieczenie powinno być sprywatyzowane, a wykonanie wciąż powinno być w Państwowej Służbie Zdrowia, jakoś dopłacać? I czy w ogóle jest jakiś, wie pani, Amerykanie co jakiś czas uchwalają sobie sufit wydatkowy, jak ten sufit się osiągnie, to się wyłącza rząd federalny. Mieliśmy takie 40 dni w tym roku. Właśnie się dopiero co skończyły w ubiegłym tygodniu.
Tak.
To czy jest taki sufit wydatkowy, ilość pieniędzy, które Polska Służba Zdrowia jest w stanie wchłonąć i powiedzieć, no dobra, to mamy te pieniądze, jesteśmy w stanie w miarę stabilnie funkcjonować.
Żaden kraj nie ma takiego sufitu, zwłaszcza jeżeli mamy ustawione tak zasady, jak mamy my w Polsce. Proszę nie wspominać o amerykańskiej opiece zdrowotnej, bo to jest opieka zdrowotna, która konsumuje najwięcej na świecie. Ponad 17% ich PKB, które małe nie jest, i daje opiekę zdrowotną nie 100% obywatelom, czy blisko 100%, ale około 60% obywatelom. Między innymi to było tematem tego sporu, który spowodował to zamknięcie, które się parę dni temu skończyło. W związku z powyższym nie, myślę, że opieka zdrowotna jest bardzo skomplikowana. Działają na nią różne czynniki, ale są dwa czynniki bardzo, bardzo istotne, o których musimy pamiętać. Po pierwsze to po pierwsze to technologia, która bardzo szybko się rozwija i te nowe technologie naprawdę mogą bardzo, bardzo wiele pomóc, natomiast one są bardzo drogie. I druga rzecz to jest ogromna presja starzejącego się społeczeństwa. Nie wiem, czy pan redaktor zdaje sobie sprawę, że po pierwsze, polskie społeczeństwo starzeje się w tej chwili, jest jednym z najszybciej starzejących się w Europie. Po drugie, a drugi fakt jest taki, że patrząc tylko na finanse NFZ-u, to pacjent około 50 kosztuje czterokrotnie mniej niż pacjent, który przekroczył 75 rok życia. Czyli starsze osoby, którym oczywiście trzeba pomagać, są dla systemu drogie. W związku z powyższym, jeżeli jako społeczeństwo się starzejemy, to też będziemy jako społeczeństwo system drożej kosztować.
Szukamy wciąż w takim razie odpowiedzi na pytanie o pieniądze.
Natomiast wracając do prywatnych...
Niestety czas na naszej antenie jest ograniczony. Musimy kończyć, ale jeśli pani pozwoli, chciałbym wrócić do tej rozmowy w najbliższym czasie. Dorota Fal, ekspertka do spraw zdrowia Polskiej Izby Ubezpieczeń, była naszym gościem. Dziękuję bardzo serdecznie, to była dłuższa rozmowa.
Dziękuję bardzo.